Witam serdecznie w kolejnej części o fortyfikacjach twierdzy Dęblin. W dzisiejszym odcinku zamkniemy już temat lewobrzeżnych elementów obrony twierdzy Iwangorod. Co prawda pozostał jeszcze jeden fort, dawniej oznaczony jako numer siedem, czyli Fort Głusiec, jednak jest to w tej chwili magazyn dla jednostki wojskowej numer trzydzieści dwa czterdzieści osiem, czyli pierwszego Batalionu Drogowo-Mostowego Dęblin. Z racji tego, iż jest to obiekt wojskowy, nie jest możliwa jego eksploracja, nagrywanie czy przelot dronem. Zatem przechodzimy do innego obszaru i już ostatniego związanego z twierdzą Dęblin po tej stronie Wisły. Są to umocnienia zbudowane na rozkaz generała Schwarza po wygranej w tysiąc dziewięćset czternastym roku bitwie obronnej o twierdzę Iwangorod. O przebiegu bitwy i roli fortyfikacji stałych po tej stronie Wisły opowiadam w odcinku o forcie Borek. Streszczając jednak sytuację, to dzięki sukcesom z końca tysiąc dziewięćset czternastego roku generał Schwarz przekonał rosyjskie dowództwo o potrzebie rozbudowy zarówno twierdzy, fortów oraz dodatkowego pierścienia fortyfikacji położonych dalej od samej cytadeli. Schwarz uznał, że pierwsza linia obrony w trakcie bitwy w tysiąc dziewięćset czternastym roku znajdowała się zdecydowanie zbyt blisko twierdzy i mostów na Wiśle. Postanowił zatem wysunąć ją na zachód, projektując szeroką linię umocnień polowych stanowiących pierwszą linię obrony. Przedni skraj linii obronnej miał przebiegać na lewym brzegu w odległości od dwunastu do czternastu kilometrów od centrum, a na prawym brzegu od dziesięciu do dwunastu kilometrów. Ponadto linia miała być tak poprowadzona, aby w pełni wykorzystywać dostępne właściwości terenu oraz połączenie obiektów wszelkimi środkami łączności.
Połączono zatem okoliczne wsie i miejscowości drogami bitymi, liniami telegraficznymi oraz w przypadku na przykład wsi Słowiki Nowe czy Gniewoszowa liniami kolejowymi. Centralna linia obrony przebiegała od Mozolic przez Bąkowiec, stanowiący centralny punkt linii umocnień, aż do Gniewoszowa. Odcinek ten składał się w dużej mierze z linii zamaskowanych okopów strzeleckich, zabezpieczonych siecią drutów kolczastych, pól minowych i fugasów. Do tego wykorzystywano również pobliskie mniejsze cieki wodne oraz kopano dodatkowe rowy utrudniające atak wrogich żołnierzy. Dodatkowym atutem były niewątpliwie okoliczne wzniesienia oraz obszary podmokłe, w tym dosyć rozległe bagna. Same transzeje oraz umocnienia umieszczano wzdłuż skraju lasu.
Bo to jest na wzgórzu. Bo tu jest spad w dół. Ale patrz, że natura odbiera co swoje. I kurwa.
A jednak. A to rosyjscy żołnierze byli.
Tak. Ale to długie jest.
No, przez całe wzgórze. Tu miałeś główny punkt, południe i zachód.
No.
I tutaj był widok na... No teraz jest las, ale
No ale patrz, tam masz widok o, na polanę. Nie wiem, co kiedyś tam było, ale...
nic nie było pola. Pola.
Polo, no.
Wszędzie pola i tu też nie było lasu.
No to...
Jeśli był, to go ścieli na e, te
No to jeśli szły stamtąd, stamtąd jak szły jakieś wojska, na bank je widzieli.
na falunki. No, dobry punkt. I zobacz, jest cała, całe wzgórze jest pocięte.
Tak już. No i tutaj też spadł w dół.
Tak, no i tutaj na podnóżu cały czas ta rzeczka leci. Raczej płynie.
Ale kurwa to idzie. No i teraz wyobraźmy sobie, szły wojska. Miały pod górę, wrogie wojska, miały pod górę. Dobre miejsce do obrony, ale to nie wiem, czy zwierzę jakieś nie było. Niedawno.
Zdecydowaną większość sił i środków grupy centralnej umieszczono na prawo od wsi Bąkowiec i Słowiki. W okolicy powstał również odcinek na przedłużeniu Wisła-Gniewoszów, który obsadziły pułki Karski, Rostowski, Piemowski z dwiema bateriami sto pięćdziesięciomilimetrowych haubic oraz mniejszymi bateriami polowymi. Sztab dowództwa tego odcinka znajdował się we wsi Regów Nowy, a dowodził nim dowódca pułku Karskiego. Umocnienia grupy Bąkowiec zajmował pułk Baszka-Dukłarski i dwa bataliony trzydziestej drugiej Brygady. Sztab zajmował niewielki schron za linią obrony. Za podstawowymi obiektami obrony i na flankach zaplanowano umieszczenie stanowisk artyleryjskich umożliwiających wsparcie ogniem grup sąsiednich oraz obronę odcinków między nimi. Do dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset piętnastego roku ukończono przegrupowania artylerii, przydzielając każdej z grup na lewym brzegu baterię artylerii ciężkiej, cztery w Gniewoszowie, sześć w lesie koło wsi Bąkowiec i dwie w Mozolicach. Poza pierwszą linią obronną umieszczono również dodatkowe baterie dział, a na wysokości stałych fortów stały najcięższe armaty twierdzy kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Razem z powstałymi wcześniej środkami łączności cały system obronny prezentował się okazale, ale jego bojowa przydatność nie została ostatecznie sprawdzona. Wynikało to z tego, że w połowie roku tysiąc dziewięćset piętnastego wojska rosyjskie miały za sobą serię solidnych porażek, a wojska niemieckie i austro-węgierskie napierały na całej długości frontu. Polowe stanowiska obronne, podobnie jak forty pierścienia twierdzy, zostały w pośpiechu porzucone lub zniszczone. Jak widać jednak, ślad po nich ostatecznie nie zaginął i wciąż pasjonaci historii mogą z przyjemnością odkryć pozostałości tych pozycji obronnych. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.